Jaką nazwę nosi równoleżnik, nad którym słońce staje w południe w zenicie w dniu przesilenia zimowego, czyli około 22 grudnia? Pytanie za 10 tysięcy złotych. Interesujesz się astronomią?
Interesuje, ale taką pozaplanetarną. Czyli mniej Ziemią, bardziej tym, co się dzieje dookoła nas w kosmosie.
Mhm. A jaki jest twój znak zodiaku?
Bliźnięta.
Bliźnięta. Ola odpowiedziała. Michał, możesz się wycofać, zabierając 5000 złotych. Masz ściągę i gotowca, grasz o 10 tysięcy złotych, gwarantowane masz 2,5 tysiąca złotych.
To ja ściągnę. Mogę?
Proszę.
Ściąga.
Ściąga. Zobaczmy genialną odpowiedź Oli. Zenit Strzelca, tak zenit?
Tak.
Zenit Strzelca. Taka jest odpowiedź Oli.
Równoleżnik. Czyli coś, co leży równolegle do równika. Słońce staje w południe w zenicie, czyli
Tak, w dniu przesilenia zimowego.
zenit jest najwyższym punktem. Najwyższym punktem w dniu przesilenia zimowego. W dniu przesilenia zimowego nasza planeta znajduje się w najdalszym punkcie, no, jest mniej więcej tu. Potem robi się coraz zimniej.
Jak to zimą?
Jak to zimą bywa? No nic, odpowiem, że jest to równik.
Równi.
Równik.
No dobrze, to jest twoja odpowiedź.
To jest moja odpowiedź.
A co na to ciocia? Pani Aniu?
Ja myślę, że to nie jest dobra odpowiedź. Ja bym powiedziała, że to zwrotnik koziorożca.
Zwrotnik koziorożca.
A, dobrze. Mhm.
Ale nie gwarantuję.
Czyli mój.
Nie pomyślałem o zwrotniku. Racja.
No.
To jest zwrotnik koziorożca.
Szkoda, że to nie ciocia gra z tobą, tylko Ola.
Dokładnie.
Bo ciocia udzieliła poprawnej odpowiedzi. Zwrotnik koziorożca. Brawo, pani Aniu. Wiesz, myślałem, że to wyciągniesz, że ten 22 grudnia cię naprowadzi.
No, nie udało się, no niestety.
No cóż.
Trudno się mówi.
Olu, dziękujemy i zapamiętaj prawidłową odpowiedź.
Dziękuję.
Michał, 2,5 tysiąca złotych jest twoje, to jest gwarantowane.
Jest moje.
O ile teraz do tej kamery przyznasz, że
Przyznam, że ja, Michał Brzeziński, nie jestem mądrzejszy od piątoklasisty.
masz 2,5 tysiąca złotych gwarantowane.
Dziękuję bardzo.
Brawo!